Cześć! W dzisiejszym materiale sprawdzimy sobie szczelność naszego domu w kamerze termowizyjnej, więc jeśli jesteście ciekawi, zapraszam na materiał. W przeprowadzeniu tego testu pomoże nam firma HIKMicro Technology, od której mamy urządzenie. Jest to kamera termowizyjna model E zero dwa. Rozpoczniemy od odpakowania urządzenia, zobaczymy, co jest w środku i dopiero przejdziemy dalej do samego urządzenia i do pomiarów. Samo urządzenie przychodzi w bardzo ładnym pudełku. W środku w pierwszym, w pierwszej chwili widzimy certyfikat kalibracji. Data tej kalibracji to wrzesień tego roku, a mamy grudzień, więc w miarę świeża kalibracja. Drugą książeczką jest instrukcja obsługi. Przechodząc dalej mamy pudełko. A co znajdziemy w tym pudełku? W tym pudełku znajduje się kabel U S B C oraz przejściówka z U S B C na U S B typu A, czyli taki zwykły komputerowy kabelek. Pewnie do podłączenia kamerki, żeby zgrać materiały, ale o tym powiem później. Mamy już samo urządzenie, bardzo ładne, bardzo zgrabne. Wygląda jak typowe urządzenie, typowa kamera termowizyjna, więc niczym to się różni, nie różni. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to powiem Wam, że jest to plastik, taki gumowany też bym powiedział, z, z zewnątrz, więc bardzo fajnie się go trzyma, bardzo dobrze leży w dłoni. Samo urządzenie ma taki spust, którym dokonujemy pomiarów. Są wszystkie te urządzenia pomiarowe. Dodatkowo mamy też kilka przycisków, o których też zaraz opowiem, do czego służą. Mamy także port U S B C, żeby można było naładować, ale także zgrać materiały. Jest też miejsce, żeby podłączyć statyw, czyli jakiś taki klasyczny gwint. Przejdźmy jeszcze do parametrów technicznych tego urządzenia. Urządzenie jest wyposażone w sensor o rozdzielczości dziewięćdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt sześć pikseli, ale dzięki funkcji Super I R obraz ten jest skalowany do rozdzielczości dwieście czterdzieści na dwieście czterdzieści pikseli, więc no, mamy możliwość do zobaczenia więcej, większej ilości szczegółów, co pozwala nam sprawdzić temperatury w bardziej szczegółowych miejscach. Kamera ma stopień ochrony I P pięćdziesiąt cztery oraz jest odporna na upadki z dwóch metrów. Przejdźmy sobie przez funkcję samego urządzenia. Pierwszą z funkcji jest funkcja termometru. Jeśli ją sobie włączymy, to pokazuje nam się, Tylko temperatura w centralnym punkcie urządzenia. Tutaj na zewnątrz widzimy też oświetlający nas laser, ten punkt, który chcemy zmierzyć i pokazuje nam dokładnie temperaturę tego punktu. Bardzo fajne, fajna sprawa, można sobie zmierzyć temperaturę, nie wiem, w piekarniku, kamienia do pizzy, cokolwiek. Przejdźmy sobie dalej. Tu mamy album, czyli możemy sobie przejrzeć wszystkie nagrania, wszystkie zdjęcia, które zrobiliśmy naszą kamerką. Tu mamy też taki parametr jak odległość. Jest to odległość od mierzonego punktu. Akurat aż tak bardzo się na tym nie znam, ale ustawiam mniej więcej tak jak mierzę, więc jak chodzę z bliska, to ustawiam sobie te dwa metry, jak jestem oddalony dalej, to sobie zwiększam tą odległość. Wydaje mi się, że zwiększa to w jakiś sposób precyzję, ale możecie sobie doczytać też w instrukcji. Supertermy. Nie mam pojęcia, co to jest, nie włączałem, nie jest mi to potrzebne. Scena. Tutaj możemy sobie jakieś palety kolorów, jakieś alarmy, jeśli chodzi o zakresy temperatur i takie tam jakieś udogodnienia, jeśli chodzi o wizualne kwestie, ustawienia wyświetlania, czyli te wszystkie elementy, które widzimy na ekranie. Ustawienie samego obrazu, tryb obrazu. Tu są trzy tryby, jest termiczny, scalony i wizualny. Mogę przejść, jak one wyglądają. Teraz mamy wizualny, czyli jest to zwykły tryb takiego aparatu. Teraz mamy tryb termiczny, czyli pokazuje nam takie tylko punkty różniące się od siebie termicznie. A jak weźmiemy scalony, czyli on łączy te dwa elementy, widzimy też krawędzie, taki bardziej wygląd trzy D. Tutaj mamy ten tryb Super I R, czyli jest to ten tryb, który zwiększa rozdzielczość tego mierzonego obrazu, bo tak jak wspomniałem, sensor mamy dziewięćdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt sześć pikseli, ale tutaj jest taka specjalna funkcja, która optymalizuje ten obraz i uzyskujemy dwieście czterdzieści na dwieście czterdzieści. Tryb przechwytywania, czyli co się stanie, jeśli naciśniemy oraz przytrzymamy spust. Jeśli raz klikniemy, zrobi się nam zdjęcie. Jeden obraz możemy też w jakiś sposób zaplanować, zapisać też sam obraz wizualny, czyli tylko ten taki wygląd kamery. Oraz możemy włączy, włączyć i wyłączyć funkcję nagrywania. Czyli jeśli przytrzymamy, to się włączy to nagrywanie, ale możemy też tą funkcję wyłączyć, jeśli nie jest nam potrzebna.
Więcej ustawień. Laser, czyli ta, ten laserek, co nam, co nam świeci, jakieś autowyłączanie i dużo różnych y, funkcji, które już można sobie samemu przejść. Do samego mierzenia wystarczy takie bazowe ustawienie urządzenia, można też włączać sobie lub wyłączać ten termometr i jedynie odległość, jeśli jest nam potrzebna. Przejdźmy teraz na zewnątrz, zobaczymy, jak nasz budynek wygląda z tamtej strony. Jesteśmy na zewnątrz, wykonamy kilka pomiarów. Na razie sprawdzimy budynek z przodu, zobaczymy, jak wygląda. Jeśli chodzi o samą bryłę budynku, to wydaje mi się, że wygląda naprawdę dobrze. Nie widać tutaj żadnych punktów, które by wskazywały, że, że to ciepło nadmiernie ucieka. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nagram kilka materiałów, to sobie zobaczycie z bliska. Chyba że jesteśmy też za daleko, mi się wydaje. Kamerka też ma w ustawieniach odległość, więc może to, to coś zmieni, bo jesteśmy dalej niż dwa metry. Dajmy tu pięć metrów. I teraz zobaczymy sobie okno. Nie, no jak widać tutaj nic się nie dzieje. Przejdziemy sobie budynek. Nie ma cieplejszych punktów niż... O, tutaj jeden stopień, max dwa. Teraz sprawdzę okno z bliska. Najcieplejszy punkt ma trzy i sześć. No, zobaczcie, to tak z bliska. Wygląda to obiecująco, chociaż zobaczymy, jak to też wygląda ze środka. Zobaczcie, jak ciekawie wygląda gniazdko. Obejdziemy sobie budynek dookoła, a ja Wam wrzucę tutaj nagrania z tego urządzenia, żebyście zobaczyli dokładnie, jak to wygląda, bo nagrywanie samej kamery no nie wygląda zbyt dobrze i czytelnie. Więc zobaczcie sobie, jak to wygląda i jakoś sobie to zaraz podsumuję. Tutaj widać, że na przykład skrzynka od gazu jest najcieplejsza, <laughs> bo tutaj jest wyżłobiony styropian, więc no samo przez siebie od razu mamy no, mniejszą izolację, więc to ciepło nam ucieka. Tu aż jest pięć stopni nawet, to zobaczycie.
Najbardziej ciekawe jestem samej bramy. Jeśli ktoś śledzi, czy nie, bramę wzięliśmy taką sześćdziesiątkę, żeby była cieplejsza trochę. <laughs> Cieplejsza. No, mieliśmy taką nadzieję, jest grubszy panel oraz ma dodatkowe jakieś uszczelki dookoła, więc sprawdźmy sobie teraz, jak ona wygląda w kamerze termowizyjnej. Widzicie, taka ciekawostka, najwięcej ciepła, najcieplejszym punktem jest spód samej bramy, czyli połączenie z posadzką. No to też ciekawe, no oczywiście łączenia też, też są ciepłe, czyli jakoś to ciepło nam ucieka, ale też jestem ciekawy e, samej tutaj góry i boków, to zaraz też to sprawdzimy. Teraz sprawdzimy sobie drzwi. <laughs> Są to drzwi Weekenda, więc też bardzo ciekawe, jak one są zamontowane, czy szczelnie, czy nie. Tymi krawędziami ucieka najwięcej, są to najcieplejsze elementy. One mają nawet osiem stopni. W środku mamy piętnaście stopni, więc nie jest to duża różnica. Jest tutaj zrobiony szczelny montaż, czyli są taśmy dookoła, a mimo wszystko widzicie, no i tak nie jest to jakieś takie super szczelne, no trzeba by było pewnie wysuwać to w tą warstwę ocieplenia, dopiero to by miało jakiś większy sens, żeby było cieplej. Zobaczcie, tak jak tutaj, no mamy zamontowane te we wszystkich oknach te ciepłe parapety. Jestem ciekawy, czy one dają coś, czy coś dają w ogóle. No ale nie mamy takiego okna, że nie ma tych parapetów. Chociaż mamy okno tarasowe, więc tam nie ma tego ciepłego parapetu. Zaraz zobaczymy sobie, jak ono wygląda w kamerze termowizyjnej. No i tutaj nie mamy tego ciepłego parapetu, ale mamy ciepły próg. Tutaj jest ta taka podwalina specjalna pod okna. Widzicie, ona tutaj nawet nie jest ocieplona do końca, tylko tyle co w środku. I zobaczymy, jak to wygląda. No maksymalną mamy sześć, no to tak naprawdę jest praktycznie tyle samo, co było tam przy tym oknie z ciepłym parapetem. Więc jak dla mnie wydaje mi się naprawdę spoko.
Sam budynek wygląda dobrze, nie widać tutaj, żeby coś było nie tak. Na oknach też w sumie całkiem fajnie to wygląda. Nie widać wysokich jakichś temperatur tutaj na zewnątrz, więc jest jakoś tam w miarę to szczelnie i ciepło wykonane. Ale jeszcze zobaczymy sobie, jak to w środku wygląda. Czy w środku mamy jakieś zimne elementy. No i przejdziemy sobie do podsumowania. Dobra, teraz jesteśmy w środku. Wydaje mi się, że największą różnicę teraz zobaczymy, bo na zewnątrz jakby te temperatury bardzo były zbliżone do siebie. Też może dlatego, że na zewnątrz nie jest jakoś mega zimno, jest około pięciu stopni, więc wszystkie tem- te temperatury były podobne. Ale zobaczymy sobie, jak teraz jest od środka. W środku mamy temperaturę około piętnastu stopni, na zewnątrz jest pięć, więc już ta różnica powinna być widoczna. Zobaczcie, tu mamy jedno z okien w kuchni. Jest to takie duże okno. Zobaczymy sobie, jak ono wygląda w kamerze. Tu widzimy na środku, no czy na środku, no dookoła skrzydeł widzimy, że jest na pewno zimniej, ale czy jest to jakieś bardzo, yy, czy są to jakieś bardzo duże odchyłki? No to widzicie, maks macie piętnaście stopni, no to jest temperatura w środku. No schodzi nam do jedenastu, nie? Tu w tym rogu jest najzimniej. No to tu widzicie jedenaście, tam dziesięć nawet z kawałkiem było. Ale tutaj dalej jest ok. dwanaście, dwanaście, jedenaście. No minimalna jest ta jedenaście, widzicie, do dwunastu nawet. Więc wydaje mi się, że jest całkiem ok. Na pewno większa różnica byłaby widoczna, jeśli byłoby zimniej na zewnątrz, ale no, robimy ten test teraz i tak czekaliśmy, aż zrobi się trochę chłodniej. Trafiliśmy na taką temperaturę, więc nic z tym nie zrobimy. Zobaczcie, też taka ciekawostka. Tu mamy róg budynku, nie? No tu nic nie ma. Z tego co wiem, no to tu idzie słup tak naprawdę, nie? On idzie tutaj do góry, to jest jakiś słup konstrukcyjny. No i zobaczcie, jak to wygląda w kamerze. No tu w kamerze mamy jedenaście stopni minimalna, czyli tyle, ile było przy oknie. <laughs> No nie chcę nic tu mówić, ale no może tutaj coś nie pykło. Wydaje mi się, że tak nie powinno być, ale no jeśli ktoś wie więcej na ten temat, to, to niech da znać. Czy tu nie będzie w jakiś sposób przemarzało, czy tu coś się nie będzie z tym działo. Od środka to okno tarasowe wygląda w ten sposób. Możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda od środka.
Mamy tutaj minimalną temperaturę dwanaście stopni. Widzicie, nawet do szesnastu jest. Tutaj jest też dwanaście. Wiadomo, no tutaj przy tych uszczelkach, przy tych łączeniach, no jest to e, odrobinę chłodniejsze. No ale nie jest to na pewno jakaś duża, duża odchyłka. A zobaczcie, taka też ciekawostka. Jesteśmy na piętrze i tutaj ewidentnie widać po posadzce, że musiała podłogówka <laughs> przed, przed chwilą, niedawno musiała pracować, bo jeszcze jest ciepła podłoga, ma około dwudziestu stopni. Tutaj są właśnie rozdzielacze. Jest rozdzielacz od podłogówki. <laughs> Tutaj jest najcieplejszy punkt, ponad dwadzieścia stopni. Niedawno ociepliliśmy sobie strop, żeby nam to ciepło całe nie uciekało. Niestety nie pokażę Wam, jak to wyglądało przed, no bo jeszcze nie mieliśmy tej kamery, ale zobaczymy sobie, jak teraz to wygląda, jak wygląda sufit. Może też wejdę na strych, zobaczę, jak wygląda sama podłoga. Powinno być widać różnicę, a tutaj sobie zaraz właśnie zobaczymy. Teraz nie widać jakiejś dużej różnicy. Tutaj mamy maksymalnie piętnaście, minimalnie trzynaście około. I na suficie jest dokładnie to samo, więc jakby nie było, chyba to daje radę, to ocieplenie, bo no, nie jest zimniejszy ten sufit. Z- musielibyśmy zobaczyć we wszystkich miejscach. Wiem, że tam na górze jeszcze wszystkiego nie skończyliśmy. Niektóre miejsca mają mniej tego ocieplenia, mniej styropianu, ale tak czy siak wygląda to naprawdę zacnie. Tutaj na przykład mamy komin, taki komin wentylacyjny. No i zobaczcie, tutaj na górze no i jest jakby łączenie tego komina ze, ze stropem. Więc zobaczcie, no na kamerce widać ewidentnie, że tutaj w tym jednym miejscu jest chłodniej, więc no to jest też ciekawostka, no to jest kwestia do sprawdzenia, co się dzieje. Może tam nie jest zapianowane, może tam jakaś szczelina między styropianem a samym kominem powstała, że to, to tutaj zimno wychodzi. Chociaż ono jest na całej wysokości, to pewnie chodzi o to, że no jak to wentylacja, no tam jest zim, zimniejsze, chłodniejsze powietrze, więc pewnie to dobrze działa. Tak mi się wydaje. Kolejnym bardzo ciekawym elementem jest wyłaz na strych. Jest to wyłaz firmy Fakro. Wzięliśmy tą taką wersję termo, chyba nie super termo, może nie tą najlepszą, ale, ale tą termo, która ma uszczelki, ma gruby ten wyłaz. Więc zobaczymy sobie teraz, jak, jak to wygląda w kamerze termowizyjnej. Maksymalna piętnaście, czyli taka jak tu jest wewnątrz. Minimalna dwanaście. No powiem Wam, że nie widać jakiejś dużej odchyłki. Tutaj troszeczkę zimniej jest. Ale jak podejdziemy sobie bliżej, To jest w miarę akceptowalnie, no nie jest jakieś to dziurawe. Te uszczelki widać, że dają radę. Tutaj wszystko dookoła fajnie, no nie ma przedmuchów jakichś. Do tych jedenastu stopni dochodzi. No wiadomo, to jest jakaś dziura w, w pomieszczeniach w budynku. Tam na zewnątrz, na górze jest normalna temperatura zewnętrzna. Teraz uchyliłem trochę wyłaz. <laughs> Tak, i zobaczcie teraz, co się dzieje. Więc no zobaczcie, temperatura jest cztery stopnie, więc no ewidentnie daje radę. Ewidentnie izoluje, więc no fajnie to zobaczyć. Widzicie, taka kamerka dużo informacji daje. No też wam pokazuję to, żebyście sami wiedzieli. Dobra, wyłaz całkowicie otwarty. No czuć, że stamtąd wieje zimno, no ale no tam jest temperatura zewnętrzna. Tutaj nawet mamy trzy stopnie. No myślałem, że jest pięć na zewnątrz, a tutaj jest trzy. No chyba że tu jest na górze chłodniej. Ale jest, jest różnica. Jestem tutaj teraz w wiatrołapie. Tutaj chcę trochę pokazać Wam, jak wyglądają drzwi od środka, bo to też jest ciekawe. Najzimniejszym punktem jest próg. Tu wszystko dookoła ładnie wygląda. No jest w granicach tutaj jakiegoś błędu. No też weźmy pod uwagę, że nasz wiatrołap jest tutaj połączony z przejściem do garażu. Nie mamy jeszcze drzwi, więc tu jest zdecydowanie chłodniej. Ale jak spojrzymy sobie na próg, no to on jest zdecydowanie zimniejszy od reszty. No i tutaj mamy garaż. Jak widzieliście, od zewnątrz widać, że są te cieplejsze elementy, że dużo ucieka przez tutaj próg i połączenie samej bramy z posadzką. Zobaczymy, jak to wygląda w kamerze. Tutaj mamy takie punkty bardzo zimne, nawet sześć stopni pokazują. No ale też to się potwierdza. Tutaj na samym dole jest najzimniej, najchłodniejsze punkty są nawet sześć stopni. Sama brama, co, co, najdziw-, co ciekawe, jest, jest całkiem ciepła. No ten panel widać, że on jest grubszy i jakoś to, to ciepło trzyma, bo to na czternaście stopni jest. No tylko co z tego, jak tu dookoła i wszędzie. No nawet te szczeliny może nie są jakieś najgorsze, bo osiem. No ale tutaj dookoła samej bramy, no to jest, jest dramat. Jest pięć stopni. Mimo że mamy te uszczelki, chociaż wydaje mi się, że tu coś jest nie tak z tymi, z tą bramą, bo też świszcze nam wiatr, jak bardzo wieje. Któryś panel nie dolega do, do uszczelki. No ale jeszcze nie miałem czasu sprawdzić, co się dzieje, czy, czy, czy coś jest nie tak, czy, czy tak ma być. Ale tu mamy siedem stopni. Tu na górze No sześć, no sam obrys bramy jest chłodny i to się sprawdza, co wszyscy mówią, że no, jakiej by się nie wzięli szczelnej bramy, to ona i tak będzie chłodna. Zobaczcie, tutaj jest bardzo zimno. Tutaj mamy ile? cztery pięć stopni. No to jest też taki róg. Tam w ogóle jest szczelina, bo to, bo to nie widać dokładnie. Wszystko dookoła tutaj. No tutaj mamy, też sobie spojrzymy na e, sam sufit. Jeśli śledzicie kanał, to wiecie, że sam wy, sami wykonywaliśmy e, ocieplenie i izolację stropodachu. Tutaj nad samym garażem nic nie mamy, więc to też jest ciekawe, jak to wygląda, ale tutaj widać, że, że nie ma tragedii. Mamy tutaj maksymalnie te dwanaście stopni, minimalnie dziewięć. No jest to chłodniejsze, ale to też wynika z tego, że tu jest chłodniej. Więc to nie to, że zimno z góry nam wchodzi, czy tam ciepło ucieka <laughs> z dołu, tylko no tu jest chłodniej po prostu. Tutaj silnik od bramy, no troszeczkę cieplejszy. Jak sami widzieliście, tak właśnie wygląda nasz dom w kamerze termowizyjnej. Pokazałem Wam wszystko, wydaje mi się, co mogłem pokazać, co w jakiś sposób wpływa na tą termikę budynku. Możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Też się jakoś bardzo na tym nie znam, ale do takiego domowego użytku taka kamerka jest bardzo fajna, bardzo, bardzo dużo informacji możemy uzyskać. Więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!